Szanowni Państwo, witam przed pierwszym meczem Jagiellonii w sezonie, który rozegramy w Białymstoku. Podczas meczu kontrolnego, ostatniego, który rozgrywaliśmy na stadionie przy ulicy Słonecznej, zaprezentowane zostały koszulki, ale dzisiaj mamy przedstawicieli dwóch firm, którzy z nami współpracują już kolejny sezon. Jest mi niezmiernie miło i dumny jestem z tego, że lokalne, wielkie, silne marki są dalej z Jagiellonią, są w większym wymiarze niż były w poprzednim sezonie i to dotyczy zarówno firmy Horten, dzisiaj z nami jest pani Sylwia Władyko, wiceprezes firmy, oraz pan Łukasz Zielinko, reprezentujący firmę Kuchnia Wikinga. To tylko pokazuje, że marketing przez sport jest nadal marketingiem bardzo skutecznym. Jagiellonia jest fajnym i skutecznym nośnikiem tych reklam. Dotyczy to zarówno, tak jak powiedziałem, firmy Horten i Kuchni Wikinga, ale też większość firm, które z nami współpracowały w poprzednim sezonie, przedłużyły z nami umowę i w większości są to umowy na większym poziomie niż były w poprzednim sezonie. Często to wynika oczywiście z serca dla Jagiellonii, ale też często jest kalkulacją biznesową, a tutaj myślę, że zarówno Horten, jak i Kuchnia Wikinga łączy jedno z drugim, gdzie jest i serce dla Jagiellonii, serce dla Białegostoku, ale i też kalkulacja biznesowa, co tylko potwierdza to, co powiedziałem wcześniej, że sport i marketing idą naprawdę w parze i to jest bardzo skuteczny kanał komunikacji z klientami. Także jeszcze raz, niezmiernie mi miło, witam Pani Sylwio, witam Panie Łukaszu i przekażę Pani Sylwii głos tutaj jako reprezentantce Hortenu, których logo w tym sezonie we wszystkich meczach domowych i wyjazdowych i Pucharu Polski będzie widniało na spodenkach pierwszej drużyny oraz niezmiennie na froncie koszulek zespołu rezerw grającego w trzeciej lidze.
Dumni jesteśmy z tego, że jesteśmy na spodenkach naszych piłkarzy. Dla nas jest to bardzo kluczowe i bardzo ważne. Jagiellonia to jest, można powiedzieć, tak jak prezes powiedział, serce Białegostoku. Jak serce Białegostoku, co się wiąże z sercem, to są emocje. Jak emocje, no to pozytywne emocje, tak? Nam bardzo zależy, abyśmy mogli wspólnie razem z grupą Horten i wspólnie razem z Jagiellonią tworzyć taką właśnie naszą społeczność. Społeczność, która tworzy miasto, tak? A jak miasto to tworzy i to miasto promuje nie tylko w Białymstoku, ale na terenie całej Polski. Bardzo się cieszymy, tak, że możemy razem to miasto promować. Grupa Horten to miasto promuje i na terenie całej Polski.
I w Niepołomicach też słyszałem, tak.
Mamy tak, i Niepołomicach, tak, <laughs> także reprezentacja będzie na tym naszym właśnie meczu w sobotę z Niepołomic. To, co jest ważne, tak, to to, że chcielibyśmy bardzo i bardzo promujemy, aby wszyscy kibice, wszyscy zawodnicy, tak jak my wspieramy tutaj Jagiellonię i bardzo mocno trzymamy kciuki, aby w tym roku Jagiellonia, tak jak my, osiągała bardzo duże sukcesy i zachęcamy do tego, żebyśmy wspólnie robili zakupy w polskich sklepach Grupy Horten. Emocje to jedzenie, jak jedzenie, to najlepsze jedzenie w Grupie Horten, także serdecznie zapraszamy i bardzo dziękujemy. Jesteśmy dumni, że możemy tutaj być i wspierać Jagiellonię.
Wielkie dzięki. Panie Łukaszu, zaraz mikrofony przestawimy. Prezentacja koszulki była. Widzieliśmy już wcześniej, że z Kuchnią Wikinga współpracujemy. I tak jak wspomniałem, jesteśmy też bardzo dumni, że po pierwszym takim pilotażowym sezonie jedna i druga strona była zadowolona i teraz ruszamy z kopyta w nowym sezonie nadal z Kuchnią Wikinga, co nie jest normalne i nie jest standardne w Polsce, że lokalne firmy są na froncie koszulek. My mamy i Horten, i kuchnię Wikinga. Także jeszcze raz wielkie dzięki i cieszę się, że zaczynamy razem kolejny sezon.
Czyli tak jak powiedział prezes, kolejny rok jesteśmy razem, tym razem też na trochę większym poziomie finansowym. My zaczynaliśmy faktycznie lokalnie, bo tak się buduje biznes w Polsce, czyli dostarczaliśmy jedzenie tutaj w regionie. Wtedy Jagiellonia była dla nas takim dużym krokiem, żeby to promować tutaj w tej okolicy. Jagiellonia marketingowo dla nas daje też zasięg krajowy. Dzisiaj jesteśmy dostępni w całym kraju. Nasze wyniki sprzedażowe, które dynamicznie rosną, pozwalają nam dalej wspierać tutaj lokalny klub, ale nie tylko drużynę seniorską, bo w naszej umowie partnerskiej jest też wsparcie Akademii i w tym sezonie nie tylko trzymamy kciuki za zespół seniorski, za dobry wynik, za wynik lepszy niż w poprzednim sezonie, ale także za Akademię. Tutaj też te zmiany strukturalne, które widzieliśmy, byli od nas reprezentanci z Akademii, więc będziemy też wspierać posiłkami Akademię, dostarczając je do internatu. Także też trzymamy kciuki, że te młode pokolenie rośnie.
Dzień dobry. Rozpoczynamy część sportową dzisiejszej konferencji. Jesteśmy przed meczem pomiędzy Jagiellonią Białystok a Puszczą Niepołomice. Naszymi gośćmi tradycyjnie trener Adrian Siemieniec. Dzień dobry. A także bramkarz naszego zespołu Zlatan Alomerović. Żeby nie przedłużać, to od razu oddaję mikrofon trenerowi, a Państwa zapraszam do zadawania pytań.
Dzień dobry jeszcze raz. No tak, rozumiem, mam zacząć o tym, co przed nami, tak? To nie tym, co za nami. Dobrze, dobrze. Znaczy to, no tak, no Beniaminek, oczywiście po pierwszym meczu mamy informacje i obraz tego, czego się możemy spodziewać, ale my też, będąc powiedzmy osobami ze świata polskiej piłki, analizując nie tylko polskie podwórko, jeżeli chodzi o ekstraklasę, ale też ligi niższe, pierwszą czy drugą, no to też wiemy, jaki to jest przeciwnik i jaki prezentuje styl gry. Dla mnie to, co już niejednokrotnie mówiłem i nie będę tutaj mówił o sile Puszczy, bo siłą Puszczy dzisiaj jest drużynowość, zespołowość i świadomość tego, gdzie mają atuty, gdzie mają mocne strony i potrafią to bardzo dobrze wykorzystywać i powiedzmy na tym się opierają w swoim graniu. I no, zadaniem naszym jest tutaj to wiedzieć, przygotować się na to, ale też no, doprowadzić do sytuacji, w której to u siebie to przeciwnik będzie miał dopasować się do nas i do naszego sposobu gry, do momentu, w którym my będziemy dyktować warunki na boisku i my będziemy po prostu przeważać. I takiego obrazu meczu chcę i chcę, żebyśmy z takim nastawieniem wyszli na boisko i na tym się skupiamy.
Trenerze, ja widziałem gdzieś tam w mediach społecznościowych, że pan był na meczu Widzewa z Puszczą Niepołomice.
Aha.
Ta analiza zrobiona, ale jakby ja spróbuję jednak troszkę docisnąć jeszcze takie silne strony tego Beniaminka, no bo zawsze to jest pewna niewiadoma, kiedy drużyna wchodzi z niższej ligi do tej najwyższej.
Ja wiem, że tylko pytanie.
My tak lubimy kilka zdań takich.
Wiem, tylko bardziej chodzi mi o kierunek, w którym my dzisiaj chcemy podążać, no bo my zawsze rozmawiamy więcej na tych konferencjach o przeciwniku niż o naszym zespole i tak samo jest ostatnio na konferencji pomeczowej na 5 pytań miałem 3 o Raków. No to pytajmy o Raków trenera Rakowa, a trenera Jagiellonii pytajmy o Jagiellonię. Wydaje mi się, że to jest słuszny kierunek, bo musimy patrzeć na siebie i tu, gdzie my mamy rzeczy do poprawy. Oczywiście to nie znaczy, że, bo to są, zawsze się mówi, my szanujemy przeciwnika, znamy jego mocne strony, no znamy mocne strony i szanujemy przeciwnika. To w ogóle nie polega wątpliwości, każdego się szanuje, no bo nie można zlekceważyć nikogo przed meczem, ale no mamy jasno określony, może nie tyle co plan, ale jasno określony cel na to spotkanie i my chcemy być tą drużyną, która nadaje tak jakby kierunek gry, która ma przeważać i do której to przeciwnik ma dopasować siebie, a nie my do Puszczy. Co oczywiście nie oznacza, że no nad tymi rzeczami, których w trakcie meczu się spodziewamy ze strony przeciwnika, nie pracujemy, bo pracujemy, ale główną uwagę poświęcamy sobie.
W drugiej połowie meczu z Rakowem te różnice klas no było widać też. <clears throat> Zresztą rozmawialiśmy przed chwilą o spotkaniu Rakowa w europejskich pucharach. Teraz dużo, może nie trudniejsze, ale też trudne zdanie pewnie, bo Beniaminek pewnie nie przyjedzie na ścięcie, będzie chciał się postawić wam, ale wy macie no, za sobą ścianę w postaci kibiców. Ten pierwszy mecz domowy, to otwarcie sezonu u siebie będzie pewnie też bardzo ważne.
No oczywiście zgadza się i to jest dla nas ważne spotkanie, jak każde. Mówienie też przed każdym kolejnym meczem, że to będzie trudne spotkanie, to jest ekstraklasa. No to co my, to już kiedyś o tym mówiłem, to każde spotkanie jest trudne na swój sposób, ale nie można wychodzić z tego założenia, to będzie trudny mecz i mówić o tym, no my wiemy, że taki będzie. Każdy przeciwnik ma swoją specyfikę i my musimy po prostu przede wszystkim pokazywać siebie i wracając tak jakby do tego meczu ostatniego, no to wiem, że obraz powiedzmy pierwszej połowy był taki, że to mecz był wyrównany, ja bym tak to nawet powiedział, nie boję się tego stwierdzenia powiedzieć, nawet bym powiedział, że do momentu, w którym straciliśmy pierwszą bramkę, to my mieliśmy więcej takich możliwości odpowiednio wejścia w pola karnego, czy zdobycia sobie sytuacji, a tego nie zrobiliśmy, bo naszym największym problemem w tym meczu była agresywność w obronie i w ataku, intensywność, tego nam brakło i my możemy mówić wiele o taktyce, o tym wszystkim, ale no jeżeli chcemy te trybuny porwać, jeżeli chcemy, tak jak już to kiedyś powiedziałem, rozkochiwać tą Jagiellonię w sercach kibiców, to po prostu wszyscy muszą czuć, że my po prostu, no niezależnie od tego, kto przyjeżdża i z kim gramy, w jakim jesteśmy momencie, to będziemy zawsze grali o zwycięstwo. I ja bym bardzo nie chciał co tydzień o tym mówić, tylko chciałbym, żeby to było widoczne na boisku i o tym rozmawiamy też z drużyną. Zdajemy sobie z tego wszyscy sprawę, tylko najlepsza odpowiedź zawsze jest na boisku, bo to można się nagadać, a potem jednak nas zweryfikuje przeciwnik. I prawda jest taka, że jeżeli chcesz coś zrobić w takim meczu jak w Rakowie, w Częstochowie z Rakowem, z mistrzem Polski, na ich boisku, zespołem, który jest w trakcie już rozgrywek, który jest napędzony, który ma dużo w sobie entuzjazmu, który ma bardzo dużą rywalizację, tak? I zawodnicy tam muszą trzymać intensywność, też pilnować się, tak? I teraz, jeżeli chcesz coś w takim meczu zrobić, i my sobie zdajemy sprawę z różnicy dzisiaj, tak jakby możliwości i miejsc, w którym jesteśmy, że Raków to jest projekt budowany, my dopiero rozpoczynamy tak jakby to na nowo budować, bo drużyna jest inna, tak? Sztab jest nowy, więc na to wszystko, co powiedziałem, potrzeba czasu, ale musimy więcej takich dawać symptomów, że ten kierunek obrany jest właściwy, bo ja w niego wierzę, tylko i drużyna też, tylko więcej musimy tego entuzjazmu i tej intensywności pokazywać po prostu na boisku. I tak jakby uzupełniając to, co powiedziałem, jeżeli chcesz w takim meczu coś zrobić, to musisz po prostu zagrać nienagannie, nie tylko taktycznie, ale też pod względem intensywności i takiego głodu na to, żeby wygrać z takim zespołem, bo po prostu Raków to na dzisiaj jest taka drużyna, że naprawdę wyjątkowo się trzeba jej w polskiej lidze postawić, żeby tam punktować, a my tego nam trochę brakowało w Częstochowie.
Ale dobrej myśli jest trener.
Ale jestem dobrej myśli, zawsze jestem dobrej myśli. Bardziej chodziło o to, żeby nie gadać, a pokazać. No tylko o to mi chodzi, no bo nagadałem się w okresie przygotowawczym na pierwszej konferencji, a nie do końca zobaczyłem to na boisku i to chodziło o to po prostu, żebyśmy razem wspólnie byli za to odpowiedzialni. Ja wierzę bardzo w tych chłopaków, wierzę, jeszcze raz to powtórzę, wierzę w ten zespół, w każdego z nich i wspieram ich na co dzień w tym procesie, w treningu, w meczu i wierzę w to, że po prostu w tym kierunku będziemy szli, będziemy to pokazywać.
Okej, to jeszcze dopytam o to jedną rzecz. Może najpierw Bojana Nasticia, czy on wróci, bo pewnie też trochę pokrzyżował panu plany, ale też skoro mówi pan, że nie zobaczył pewnych rzeczy na boisku, to czy my ewentualnie jakichś zmian możemy się spodziewać w składzie? Jakaś rotacja, jakiś następcy, zmiennicy wejdą od pierwszych minut, spuszczą?
Czy też, żeby też była jasna sprawa, no to jest piłka i mówię, no też nie ma co po jednym meczu tutaj siać paniki albo też iść w stronę takich negatywów. To wszystko, co ja mówię, to są pozytywne emocje, ale to są emocje, które po prostu oczekujemy wzajemnie od siebie i ja wierzę po prostu, że wielu, wielu zawodników, że wszyscy zawodnicy po prostu te emocje będą dawać i tą intensywność pokazywać i to nie jest tak, że ktośkolwiek jest po jednym meczu w jakikolwiek sposób skreślony. No a to czy będą rotacje w składzie, no to jest poziom profesjonalny i rywalizacja w drużynie jest i mogą być, nie muszą. Ja nie mówię dzisiaj, że będą, ani nie mówię, że nie będą. No zobaczymy, zobaczycie Państwo wszyscy w sobotę, no bo wcześniej Wam przecież nie powiem, kto wyjdzie w pierwszym składzie. Druga sprawa to jest w przypadku Bojana. Bojan doznał urazu w trakcie meczu, bardziej odnowionego, to nie jest żadna nowa sprawa, po prostu odnowił mu się to, z czym ma problem. To też nie jest tak, że sytuacja jest zła, ona po prostu wyklucza go na ten mecz, ale Bojan jest w treningu, po prostu nie robi wszystkiego, ma zindywidualizowany proces, wierzę w to, że od przyszłego tygodnia, od początku wejdzie z nami w pełen trening.
Jerzy Kułakowski, Radio Białystok. Trenerze, <clears throat> ze słów Dominika Marczuka po meczu z Rakowem, odnośnie już meczu z Puszczą, wynika, że on grał w Stali Rzeszów przeciwko Puszczy dwa razy.
Mhm.
Powiedział, że Puszcza raczej słynie z gry takiej defensywnej i z tego, że gra z kontrataku. I moje pierwsze pytanie dotyczy właśnie budowy waszego ataku pozycyjnego, bo kiedy Raków już w końcówce oddał inicjatywę, pozwolił grać na własnej połowie, no to tak naprawdę nie było sytuacji, jeden strzał Jesusa Imaza, więc tu pewnie trzeba by było właśnie, nie wiem, grać szybciej, prościej.
Mhm.
Jaka recepta na to, żeby no chyba jednak słabszą defensywę Puszczy rozmontować, to jedna rzecz. Natomiast druga, o której pan też wspomniał poprzednio, w pierwszej połowie Jagiellonia rzeczywiście miała, tak sobie przypominam, trzy bardzo fajne okazje do tego, żeby kontrę zagrać.
Mhm.
Raz wychodził Afi, za drugim bodaj razem Michal Saczek, a za trzecim taka akcja chyba 4 na 3 lub 5 na 4, gdzie w ogóle Jagiellonia nie doszła do pola karnego, Taras wyprowadzał tę piłkę.
Mhm. Mhm.
I tak sobie pomyślałem, czy to jest efekt tego, że no takie głupie stwierdzenie się powtarza. Ta drużyna jeszcze nie ma na tyle świeżości, żeby właśnie w tym odpowiednim tempie wyjść z kontrą i chociaż oddać strzał, bo w żadnej z tych sytuacji nie było strzału na bramkę nawet. Dlaczego te kontry się nie udały, pana zdaniem?
No to, co powiedziałem wcześniej, brakowało nam w takich sytuacjach intensywności, agresywności po prostu i tyle, no bo dużo sytuacji było takich, gdzie my naprawdę dogłębnie przeanalizowaliśmy ten mecz i w sztabie, i z drużyną i dużo było sytuacji naprawdę, z których jesteśmy bardzo zadowoleni. Z tego, w jaki sposób zawodnicy wypełniają nasze założenia taktyczne, w jaki sposób pozycjonują się na boisku wieloma fragmentami i to naprawdę przynosi nam efekty, bo wychodzimy z dobrymi sytuacjami, mijamy linię pressingu przeciwnika i no można tutaj, ja zawsze będę mówił, jeżeli coś jest źle, to jest źle, a jeżeli jest dobrze, to będę mówił, że jest dobrze i jakby ktoś szczegółowo przeanalizował ten mecz, to w pierwszej połowie było naprawdę sporo sytuacji, w których wychodziliśmy skutecznie z pressingu Rakowa. A wiemy, że Raków z tego słynie i nie każdy sobie z tym radzi, a my sobie radziliśmy. Problem był tylko wtedy, żeby przyspieszyć grę w momencie, kiedy mijaliśmy tą linię pressingu i tam po prostu być bardziej agresywny, intensywny. No, to jest słowo klucz. A co do pytania tego pierwszego, ja nie lubię tego słowa świeżość. No, dla mnie nie istnieje takie pojęcie, co to znaczy świeżość. No, my trenujemy.
Nie. To pierwsze było związane raczej jak grać w ataku pozycyjnym, żeby być bardziej, no przynajmniej wypracować sytuację.
No musimy spozycjonowani byliśmy na boisku dobrze. Kwestia struktury, którą zawodnicy zajmowali, którą wypełniali pod względem działań takich, bym powiedział, właśnie w ataku pozycyjnym, z tego jesteśmy zadowoleni. No brakowało nam, mówię, przyspieszenia, brakowało nam tempa, brakowało nam ataku pola karnego odpowiedniego, intensywności, agresywności, po prostu tego i o tym sobie porozmawialiśmy i to musimy pokazywać co mecz. Zawodnicy zdają sobie z tego sprawę, ja w nich bardzo wierzę, że w każdym kolejnym meczu będziemy to po prostu potwierdzać, bo ja wiem, że oni to potrafią robić.
I tyle.
No, nigdy w karierze nie miałem łatwe porażki, tak mogę <laughs> powiedzieć. Oczywiście, że trudno, że przegrasz mecz, no to przeżywasz, jesteś sportowcem, chcesz się zmierzyć z najlepszymi. Raków w tym przypadku jest najlepsza drużyna w Polsce. Dlatego po meczu oczywiście, że emocje były negatywnie i wszystko podpitujesz, czy to było dobrze, czy nie, czy wszystko zrobiłeś, patrzysz na pierwsze na swoje, później patrzysz na zespołowe zadania, które mieliśmy i co było źle, co nie funkcjonowało. Oczywiście po kilka dni trochę te emocje opadną i trzeba to, jak trener powiedział, trochę zimną krew analizować. My mieliśmy, to nie jest teraz wymówka, ale my mieliśmy po prostu trochę pecha, że w pierwszej kolejce mamy najlepsze drużyny w Polsce. Tam faktycznie, jak to powiedzieć, pole na błędów jest bardzo, bardzo małe. I tak czas na orientację, na zagranie jest bardzo małe, bo to jest drużyna, która robi najlepszy pressing w Polsce. Ale to nie jest wymówka i to nie jest obojętne, że tam przegraliśmy, że tak po przerwie wyszliśmy z szatni, gdzie w ogóle, nie wiem, 15 minut nie było nas na boisku, to też nie jest tłumaczenie dla tego. Ale nie możemy teraz też wszystko, nie wiem, zmienić, bo decydowaliśmy się takie drogi, jak trenowaliśmy, że chcemy ten atak pozycyjny, chcemy trzymać strukturę, chcemy mieć więcej piłki, żeby to faktycznie wyglądało, że nasz zespół ma kontrolę nad tym meczu, ale nie tak, że będzie tak otwarto jako tenis, że idziemy prawo, lewo, prawo, lewo i tylko oglądamy kontra za kontrą. Dlatego porażka boli, trzeba ciągnąć wnioski, ale nie możemy teraz z jednej krajności w drugiej krajności znowu zmienić i nie wiem, wszystko rozwalić.
Albo można ze skrajności w skrajność i 3-0 wygrać na przykład. Zlatan, czy sami podkreśliliście, że Raków to jest jedna z najlepszych drużyn, a może najlepsza w tym momencie w Polsce, więc wnioskuję z tego, że Puszcza nie jest tak dobra jak Raków i spodziewasz się jednak, że ta praca będziesz miał mniej pracy, że ta praca obrony też będzie łatwiejsza, zakładając, że wy będziecie realizować swój plan.
No generalnie to nie znaczy, że Puszcza jest słaba drużyna. Nie? To oczywiście, że mistrz Polski, możemy tak powiedzieć, że jest najlepsza <laughs> drużyna w Polsce. Puszcza ma swoje atuty, grają normalnie, grają, jakby to powiedział w normalnym języku, prosto, grają prostymi środkami.
Dają sobie sprawę, że to jest ich droga, tak awansowali do ekstraklasy i trzymają się swojego planu. I to nie znaczy, że będzie łatwiej, ale też Puszcza przychodzi do Białegostoku i my musimy też pokazać, że oni tu przyszli jako gości i kto jest gospodarz, a kto jest gość.
Czekasz na ten mecz, kiedy znowu poczujesz to wsparcie kibiców, kiedy tam z tyłu będzie ściana?
No oczywiście, zawsze dobrze się grało w naszym stadionu i myślę, że te wyniki ostatnich roka i lata zawsze były w domu w miarę okej. Wjazda nas trochę tam zawsze zrobili problemy, ale czuję to wsparcie i cieszę się, że przed naszymi kibicami możemy zagrać i pokazać i mam nadzieję, że kibice nas będą wspierać no, cały mecz.
To może jeszcze do tego dopytam. Dwa mecze u siebie gracie, więc taki fajny z jednej strony handicap, a z drugiej możecie sobie wypracować też te takie wsparcie, to co trener też wcześniej mówił, żeby kibice byli z wami. Dwa mecze domowe.
Dwa mecze domowe, skupiamy się na Puszczy. Oczywiście Widzew za tydzień będzie inni, oni też mają swoje kibice i to jest tak, ale to jest kolejny mecz, to nie mamy teraz mówić, to jest za tydzień, teraz jest ważna Puszcza. My mamy nasz sposób grania, wiemy, że mają bardzo wysoki zespół, dlatego musimy na takie rzeczy jako stałe fragmenty i rzutki uważać. Ale też myślę, że Puszcza też musi uważać może na naszego Jesusa Imasa, czy na nasze ofensywę Nene też nie ma źle uderzenia, dlatego też jest taka sytuacja, że oni też można oglądali niektórzy klip zeszłego sezonu.
Ja zapytam Zlatan tylko tak, to właściwie taka czysto teoria, spekulacja, bo w zespole z Niepołomic gra dwóch zawodników, którzy onegdaj no, nie mieli za dużych szans, żeby w Jagiellonii się pokazać. Oczywiście to były inne czasy, Kamil Zapolnik i Łukasz Sołowiej w defensywie. Czy z tego można jakiekolwiek wnioski wyciągać, że oni, nie deprecjonując zupełnie, że oni nie zrobili kariery w Jagiellonii, a są podstawowymi zawodnikami Puszczy? Jak mówię, to był inny czas.
<laughs> No Messi też nie jest podstawowym zawodnikiem Barcelony, a gra dalej piłkę. No nie, oczywiście to był taki czas, że można wtedy się zdecydowali władza że i trenerzy, że ci zawodnicy w tym momencie nie są wystarczające, niewystarczającej jakości w tym momencie za Jagiellonię, ale to nie znaczy, że ci zawodnicy są źle. No, jak oni awansowali z pierwszej ligi do ekstraklasy i dali jakość swojej drużyny, oczywiście, że są dobrzy. Można dodatkowo będzie motywacja, że chcą udowodnić, że można kiedyś jakiś błąd się tu zrobił, ale to jest takie spekulacje, że w ogóle ja jako zawodnik o tym nie myślę, bo to jest dla mnie nie...
Nieważne, dla mnie jest ważne, co oni będą robić jako bramkarz, jako defensywny zawodnik i gdzie mogę przeszkadzać tej drużynie. A czy tam zawodnicy, którzy grali tutaj, nie wiem, mają dodatkowe motywacje, to nie wiem.